I niestety jeden z samochodów wykluczony prawdopodobnie przez jakąś awarię. Plecy zajrzeć, co tu się stanęło.
Prądu brak.
To bez prądu to to nie będzie. Czyli wiadomo, co to jest. To już jest plus. Nie ma prądu. To chuja wiadomo. Dzień dobry, jesteśmy na driftingowym rozpoczęciu sezonu w Biłgoraju. Czekałem na tę imprezę, chociaż pogoda wydaje się zdeczka niepewna. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tym razem zaczynamy konkretem, czyli walimy od razu na tor.
Przednią oś wyłącznie.
Warto jeszcze na samym wstępie powiedzieć, że ten tor ma jeden gigantyczny plus i gigantyczny minus. Gigantyczny plus to jest sekwencja zakrętu, praktycznie same przekładki, nie na wysokich prędkościach, nie licząc długiej prostej, która jest wyjątkowo włączona po raz kolejny. Minusem niestety jest asfalt i jego chropowatość potrafi dosłownie rozedrzeć opony. No dobrze, trochę rzeczy już w życiu widziałem, ale tylno-napędową Hondę Civic. Dobra, teraz dla odmiany idziemy chwilkę pogmyrać po serwisie, zobaczyć, co tutaj się dzieje. Mamy teraz małą przerwę, jakieś dwadzieścia minut, więc poszwędamy się troszeczkę po serwisie. Tak się kończy stare turbo, zaczyna się epoka nowego turbo.
Subiektywnie jedno z piękniejszych aut, jakie widziałem od jakiegoś czasu w polskim drifcie. Jedno z tych piękniejszych aut zdecydowanie. Wojtek, który wraca po latach absencji. I takie pary chcemy oglądać na żyletki. Mam dla Was dobrą i złą wiadomość. Dobra wiadomość, że to nie koniec naszego weekendu, jeżeli chodzi o sobotę, dzień dzisiejszy, jest także niedziela. Druga dobra wiadomość, że także jutro na Biłgoraju będą drifty. Zła wiadomość jest taka, że nie będziemy na Biłgoraju. Jutro jedziemy na K J S, na rajd Ziemi Dębickiej. Małe urozmaicenie, czyli obskoczymy dwa eventy w tym tygodniu. A, żeby troszeczkę urozmaicenia było.
You know that it should be
Kurde, jaka tu jest fajna trasa. Żeby nie było, temat Kubicy jest obecny wszędzie.
Polak poważnie rozbił bolid, ale na szczęście wyszedł z niego w własnych siłach.
Countless nights, wondering what I'm gonna do.
No, lecimy jeszcze szybkie przejście zrobić po serwisie i się żegnamy. Widzimy się jutro na rajdzie Ziemi Dębickiej. Urozmaicenie. Wahałem się troszeczkę, ale pogoda mnie napawa troszeczkę jednak niepewnością. A na rajdzie jednak rajdy nie mają nic przeciwko temu, żeby był deszcz. Co, to jest może driftingowe zakończenie sezonu. Chcielibyście?